Iza, dzień dobry Agatka jeszcze, witam Was bardzo serdecznie. Dziewczyny, na początek zaczynamy. E, tak, Kasiu, widziałam, widziałam Twoje zamówienie, dziękuję Ci bardzo, tak, widziałam. E, Także, także dzień dobry wiosenne przebudzenie, dzień dobry Laura. Laura, gratulujemy Ci bardzo serdecznie tych poważnych decyzji, które wczoraj podjęłaś. Cieszymy się, że nasza energia Ci pomagała, byłyśmy z Tobą i wiecie, że energia nie zna e, granic. E, więc jak macie jakieś trudne momenty, to proszę piszcie, żebyśmy Was tutaj wspomagały, bo każda, jeżeli wyśle chociaż jedną dobrą myśl w tamtym kierunku, to to jest takie niesamowite wsparcie. A teraz wdzięczność na wtorek. Niech to będzie najpiękniejsza wdzięczność, która pomoże nam wszystkim. Za uważność. No i właśnie bardzo dobrze. Przepiękna wdzięczność na dzisiaj. Słuchajcie, a my dzisiaj będziemy rozmawiały, karta mocy na dziś, cały czas jesteśmy w tej energii ciała. Tak? Dzień dobry Beatko! O, jak miło Cię widzieć na żywo, cudownie. My będziemy dzisiaj e, rozmawiały o karcie fałszywe opinie na temat mojego ciała już mnie nie krzywdzą. I ta karta będzie niosła ze sobą moc e, uzdrawiania zranionego ciała i moc ochrony. E, I dziewczyny, to jest niesamowita karta, która być może na samym początku jest taka niedoceniana, bo wiecie, a no fałszywe opinie nie krzywdzą mnie, e, okej, e, jakoś tak ją, wydaje mi się, że można przez samą treść ją tak delikatnie zbagatelizować. Ale tak naprawdę ta karta ma właśnie olbrzymią moc. I myślę sobie, bo obiecałam Wam na grupie, że wstawię Wam w tym tygodniu jeszcze jedną medytację, że w każdym tygodniu jeszcze będę Wam dodatkowo wstawiała medytację odnośnie ciała. I właśnie myślę, że wstawię Wam medytację z tą kartą, dlatego że, tak jak mówię, ona jest całkowicie niesamowita. Dzień dobry Marlenko, witam Cię też na żywo. I teraz dziewczyny, słuchajcie, chciałam Wam tutaj powiedzieć, wczoraj rozmawiałyśmy właśnie o szacunku, o tym, że waszemu ciału, że macie to ciało tylko jedno, że to ciało dostajecie w momencie urodzenia, że e, słuchałyście w medytacjach w tamtym tygodniu, dzień dobry Anetko, e, słuchałyście w medytacjach w tamtym tygodniu, że rodząc się jesteście otoczone miłością. Rodząc się dostajecie od e, wszechświatki, tak, od wszechświatki już wiemy, e, przepiękny dar. Dostajecie od tej energii miłości właśnie to ciało. I Mówiłyśmy wczoraj, że bez względu na to, że zawsze dostajemy idealne ciało dla naszego życia, idealne ciało dla naszych darów, idealne ciało dla całości zadania, które, z którym tutaj na, przyszły nasze dusze i z którymi tutaj nasze dusze, e, przez które tutaj nasze dusze przechodzą. I nie ma pomyłek w naturze. Tak jak Wam już to mówiłam wielokrotnie, że jeżeli myślimy, że coś jest pomyłką, to przypomnijcie sobie te słowa, które nie tylko w Danusi zarezonowały tak mocno, ale które Danusia, przepisując je też na naszej grupie, sprawiła, że one też się we mnie zakotwiczyły jeszcze mocniej. E, są siły potężniejsze niż te, które ja znam i te, które ja widzę. I właśnie te potężniejsze siły stworzyły wasze ciało dokładnie, perfekcyjnie, tak jak ono powinno być. I teraz zobaczcie, jak to się po prostu całkowicie przepięknie układa. Nie ma żadnych pomyłek. Moje ciało jest idealne do tego, jak zostałam tutaj wyposażona na ziemi. I teraz wejdźmy w tą kartę tych fałszywych opinii. Musicie sobie zdać sprawę i to jest, powiem Wam, niby bardzo teraz prostą rzecz, niby bardzo oczywistą rzecz. Nie ma. Wszystkie opinie, które są na temat Waszego ciała i pochodzą z zewnątrz, są fałszywe. Wszystkie. Nie ma opinii, która byłaby opinią prawdziwą na temat waszego ciała, a pochodzącą z zewnątrz. I zobaczcie teraz, to jest w ogóle taka rzecz, nad którą my się nie zastanawiamy. My przyjmujemy, zbieramy te opinie od dziecka. Ktoś nam powie, a ty masz krzywe nogi, a ty jesteś za niska, a ty jesteś za wysoka, a ty masz piękne, długie nogi, mogłabyś zostać modelką, a ty masz najpiękniejsze oczy na świecie, ty masz ładne włosy, o matko, wyglądasz jak aniołek. O Jezu, zobacz, no nie, n-, chyba stałaś w kolejce do rozumu, jak Bóg rozdawał urodę, tak? I zobaczcie, ile dostajemy tych opinii. Po prostu dostajemy ich całą masę. I teraz dziewczyny, żadna z tych opinii nie jest prawdziwa. Żadna. Żadna. A my na podstawie tych opinii budujemy później naszą opinię na temat naszego ciała. Budujemy naszą całą otoczkę i oceniamy, a to mam takie ręce, a to mam taką buzię, a mogłabym mieć inne ładniejsze oczy, a mogłabym mieć ładniejsze włosy i cała masa leci różnych rzeczy. I Na podstawie takich opinii my też budujemy swój szacunek do ciała. I zauważcie, że do momentu, kiedy, dzień dobry Magda, że do momentu, kiedy dziecko nie rozumie tych opinii, które płyną ze świata zewnętrznego, ono jest całkowicie zakochane w swoim ciele. Zobaczcie, spójrzcie, tak macie na pewno w swoim otoczeniu małe dzieci. I do momentu, kiedy ono jest nieświadome tego, co płynie do niego z zewnątrz. Dzień dobry, Ewa. Do momentu tego ono kocha siebie i szanuje swoje ciało. Ono jest nim zachwycone. Ono jest zafascynowane. W którymś miesiącu zaczyna oglądać swoje ręce, ono go fascynują. Zaczyna oglądać swoje nogi, potem zaczyna raczkować, zaczyna patrzeć na siebie w lustrze, zaczyna w tym lustrze dawać sobie buziaki. Ono widzi siebie jako tą doskonałą istotę. Do momentu, kiedy zaczyna rozumieć opinie, które płyną ze świata zewnętrznego. Tu Laura napisała albo takie, o Jezu, jaka ty jesteś chuda, e, albo jeszcze tyle jesz i masakra. Dokładnie tak. I teraz ja, mówiąc wam o tym, tak naprawdę mówię wam pewną oczywistość, na którą my w ogóle nie zwracamy uwagi. I teraz, co by było, gdyby, gdyby w waszych sercach zagościła właśnie ta myśl? Nie ma żadnej prawdziwej opinii na temat mojego ciała. Nie ma ani tej dobrej, ani tej złej. Żadnej. Ona nie istnieje, bo moje ciało jest absolutnie wspaniałe. Bo moje ciało zostało mi dane nie po to, żeby ktoś puszczał opinię w stosunku do niego, żeby ktoś opinię w stosunku do niego wyrażał. Moje ciało nie zostało mi dane i stworzone w tym celu. Czy to nie jest, dzień dobry Anastazja, czy to nie jest e, uwalniające? Czy to nie jest oczyszczające? Czy to nie jest uzdrawiające? Moim zdaniem jest i to bardzo. Dzień dobry, Agatko. To jest myśl, która jest w stanie uzdrowić wasze poranione opiniami ciała. To jest myśl, która jest w stanie Wypełnić wszystkie rany, oczyścić je, uzdrowić i zabliźniać. To jest niesamowite. Nie ma żadnej opinii, która jest na temat mojego ciała prawdziwa. Wszystkie te opinie są fałszywe. A te fałszywe nie krzywdzą już was. Już jest koniec. Bo wasze ciała nie, nie zostały stworzone po to, żeby ktoś... Danusiu, nadrób koniecznie, leć bezpiecznie, pięknego dnia. Żeby ktoś wyrażał na temat jego opinię. One zostały stworzone po to, żebyście wy tutaj przepięknie na tej planecie korzystały z życia. Aby wasza dusza miała zewnętrzną powłokę i dzięki temu, dzień dobry Anetko, i dzięki temu mogła realizować wszystkie swoje plany, cele, zamierzenia, doświadczenia, przeżycia. Wasza dusza chce tutaj doświadczać tego wszystkiego i dostała to ciało, a my skupiamy się na nim i co się w tym momencie dzieje? I te opinie wszystkie ranią nas i na podstawie nich budujemy to wszystko, co zostało później właśnie, co stało się takim naszym obrazem, który zbudowałyśmy tutaj w środku. I teraz wyobraźcie sobie wasze życie właśnie z tą taką, o Boże, bardzo mnie to swędzi. Wyobraźcie sobie wasze życie z tą taką uważnością, za którą dzisiaj ma, nam karty pokazały, że to jest wdzięczność na dziś, za tą uważność. Gdyby tych wszystkich fałszywych opinii, bo te e, fałszywe też często nam się kojarzą z takimi opiniami e, no niepozytywnymi, tak? I teraz wyobraźcie sobie, co by było, gdyby wasze życie, proszę, jeżeli macie w tym momencie chwilę na to, to, to spróbujcie sobie to wyobrazić. Jeśli nie, to proszę was, żebyście dzisiaj w którymś momencie waszego dnia, żebyście dzisiaj w którymś momencie waszego dnia to sobie wyobraziły. Dziewczyny, wyobraźcie sobie moment, jakby wasze życie wyglądało, gdybyście nie przyjęły do swojego serca tych wszystkich opinii, które fałszywe raniły was tak mocno. Potraficie sobie wyobrazić takie swoje życie? Ja myślę, że to by zmieniło diametralnie życie wielu z nas.
Zobaczcie, w momencie dojrzewania, ile nasze ciało się zmienia, prze, przepotwarza się, tak? E, zaczynają się różne rzeczy i gdyby nastolatki nie były obarczone tą zmianą, gdyby nasto- nie zmianą, tą, to, tymi opiniami na temat swojego ciała, gdyby się tym tak nie przejmowały. Zobaczcie, ile czasu mogłyby poświęcić na zupełnie inne rzeczy, na pasję, z ilu rzeczy by nie zrezygnowały, ile, ile rzeczy by spróbowały, które mogłyby rozwijać je. I dokładnie jest później, idziemy dalej w życie obarczone tymi plecakami, z tymi fałszywymi opiniami. I jak one mocno zamykają nas na pewne doświadczenia, których bardzo chciałybyśmy doświadczać, ale jesteśmy poblokowane przez te opinie. Powiem Wam, że jak myślę sobie, jak bardzo byłyby różne te życia, gdyby te fałszywe opinie nie ciążyły nam na plecach, to jestem aż taka... Nie wiem nawet, jak to nazwać dokładnie, bo zadziwienie to jest chyba mało. Przerażenie już nie. Może kiedyś, tak? Teraz bardziej jest we mnie taki smutek, że tyle rzeczy zostało zmarnowanych. Tyle darów, tyle talentów, tyle pasji, tyle pięknych doznań, tyle pięknych przeżyć zostało zmarnowanych przez te krzywdzące nas opinie. Przez te opinie, które jak nóż odcinały nas właśnie od tego doświadczania. Monika napisała, ja pamiętam do dziś, jak usłyszałam, będąc nastolatką, że źle stawiam nogi chodząc. Niby nic, a pamiętam. No słuchajcie, e, dzień dobry Ewa. Tak właśnie jest. Tak jak Monika napisała, niby nic, ale to było ostre cięcie, które na zawsze zostawiło bliznę w tobie, Monika, akurat. Ale my we wszystkie mamy te blizny, nosimy w sobie. Wszystkie. Ja byłam, e, miałam dużą nadwagę w podstawówce, bardzo dużą. I wierzcie mi, że to pomimo tego, że to wynikało z odżywiania, były inne czasy, e, z mniejszej świadomości, tak? I tak dalej, i tak dalej. Może z jakichś też takich genetycznych różnych uwarunkowań. E, I to się ciągnęło za mną przez lata. Z ilu rzeczy ja zrezygnowałam.
Ze względu właśnie na moją y, nadwagę. To jest w ogóle głowa mała. I później na przełomie końca ósmej klasy, jak poszłam do liceum, to w te wakacje zmieniłam całkowicie swój zewnętrzny wygląd. Więc to jest y, naprawdę y, niesamowite. Y, dziewczyny, widzę, że tutaj już jest jakiś spam, ja to później wykasuję, nie zwracajcie uwagi. Ehm, I to się ciągnęło za mną przez cały, cały czas. I mimo, że poszłam już do liceum, już jest, byłam, miałam bardzo ładną wtedy, szczupłą e, sylwetkę, to mentalnie zostałam tą Anetą z podstawówki. Mentalnie byłam w środku dokładnie tą dziewczynką z nadwagą, która, je, która nie chciała próbować nowych rzeczy, która, której ciężko było się czasami odnaleźć w towarzystwie, która nosiła jeszcze obszerne bluzy, która nie potrafiła tego wszystkiego w sobie pogodzić. Ile z Was nosi takie fałszywe opinie? Ile z Was do tej pory to wszystko w sobie ma? Anetka napisała, jak ja byłam nastolatką, to miałam kompleksy, że byłam niska, bo wszyscy się ze mnie śmiali. No właśnie. Właśnie o to chodzi, że my później przez to naprawdę tak bardzo, yy, yy, wiecie co, przez tutaj mi się mnie wyzwali Slim Fast. No, widzicie? To jest po prostu e, naprawdę mm, niesamowite. Poczekajcie, nie mogę teraz waszych komentarzy. Tak mnie wkurza, że takie coś się dzieje, e, e, że właśnie są wysyłane takie spamy na, na live'ie. Nasze ciało jest piękne, żeby je zaakceptować i pokochać takim, jaki jest. Przeszłam bardzo długą drogę. Jestem wdzięczna za akceptację mojego ciała z bliznami i kocham siebie. Tak, Kasiu, ty masz bardzo wyjątkową historię, e, wyjątkowo, e, wyjątkowo też trudną. I to, to jest też takie no, niesamowite, naprawdę niesamowite e, miejsce, w którym ty jesteś teraz i że ty już rozumiesz doskonale tą afirmację, to moje ciało i należy mu się szacunek. I na pewno też przez tą afirmację, że fałszywe opinie na temat mojego ciała mnie nie krzywdzą, dla ciebie to była bardzo długa droga, wyjątkowo długa, wyjątkowo ciężka, tak? Słuchajcie, Kasia pisze, ja mam problem z akceptacją ciała w związku z tym, że ono się zmieniło pod wpływem choroby. No właśnie. I teraz, Kasiu, mam nadzieję, że dla Ciebie i dla wszystkich z Was tutaj, muszę sobie skontrolować czas, tak, musimy, muszę tutaj już do, powoli zakańczać, e, że mam nadzieję, że właśnie to, co chciałabym, żebyście z tego live'a zapamiętały. Zadajcie sobie pytanie po tym live'ie takie, jaka byłaby, jakie byłoby moje życie od teraz, od tego momentu, gdyby te wszystkie opinie na temat mojego ciała przestały istnieć. Jaka, jak wyglądałoby teraz moje życie? I pomyślcie sobie o tym, że te opinie nie istnieją, że te opinie nie dość, że są fałszywe, to one tak naprawdę nie istnieją. Jak wyglądałoby wasze życie bez tych opinii? I poczujcie takie duże uwolnienie. E, w ogóle ta, to, co dziś tutaj częściowo zrobiłyśmy, czyli zadawanie sobie tego pytania, to będziemy to ćwiczyć na kursie Władczyni. I naprawdę bardzo Was zachęcam, bo ja tą metodę teraz stosuję od dłuższego czasu i dlatego będę się z Wami nią dzieliła, bo ona jest niesamowita. Ona potrafi w jednej sekundzie naprawdę, jeśli w nią się skupimy, jeżeli zrobimy z nią z uważnością. Już teraz wiem, dlaczego wyskoczyła ta karta uważność dzisiaj. Bo jeżeli ją potraktujemy z uważnością, proszę Was, żebyście dzisiaj naprawdę, ta afirmacja ma moc uzdrawiania zranionego ciała. Żebyście zagłębiły się w nią z uważnością. Jak wyglądałoby Twoje życie, gdyby nie te opinie? Jesteście w stanie sobie to wyobrazić? I teraz poczujcie, że ich nie ma. I że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dokładnie tak wyglądało Wasze życie. Bo te opinie są po prostu nie tylko fałszywe, ale one nie istnieją. W realnym życiu one nie istnieją. Tak, to jest piękne pytanie, warto z nim uważnie popracować. To jest piękne pytanie, to jest pytanie, które niesie dla Was moc uzdrowienia. A na koniec tygodnia e, nie ograniczałyby nas te opinie, nie ograniczały. Byście były Nastąpiłoby, to, to jest tak, jakbyśmy się cofnęły do tego momentu, kiedy my jeszcze jako dzieci nie rozumiałyśmy tego wszystkiego, co jest w tym świecie zewnętrznym. Tak? Do tego momentu, tego bobasa, który siedzi i jest zachwycony swoim ciałem. I wie, że go nic nie ogranicza. Czy ono ma pulchną nóżkę, czy nie pulchną nóżkę, czy, czy, czy krzywą nóżkę, czy pięć yy, takich serdelków, wiecie, tłuszczu <laughs> takiego yy, niemowlęcego, czy nie, czy się pośliniło, czy się nie pośliniło, czy ma wszystkie zęby, czy nie ma wszystkich zębów. Ono jest zachwycone tym, że ciało daje mu możliwość doświadczania i życia. I dokładnie to dają wam wasze ciała. Doświadczania i życia. Nie ma opinii na temat waszego ciała. One nie są prawdziwe, one nie istnieją. Popracujcie proszę z tym pytaniem, jak wyglądałoby wasze życie, gdyby nie miało w nim miejsca, nie miały w nim miejsca opinie na temat waszego ciała. Zaczęłybyście żyć naprawdę, doświadczać. Popracujcie z tym pytaniem, dlatego była dzisiaj karta uważności, bo do tego trzeba podejść z wielką miłością i uważnością. Na koniec tygodnia zamieszczę Wam przepiękną medytację właśnie do tej karty, bo tam jest dużo transformacji energii właśnie tej poranionej na tą uzdrawiającą. Pięknie Wam dziękuję. Moja dusza kłania się Waszym duszom. Przepraszam, że nie przeczytałam już wszystkich komentarzy. Wy możecie później sobie je doczytywać, bo dziewczyny tu przepięknie pisały i Kasia o rozmowach ze swoimi częściami ciała i ze wszystkim. Widzę Was, widzę Was, dziękuję. Widzę każdy, każdą tą fałszywą opinię, która Was zraniła. I czas już, żeby te opinie się rozpłynęły, żeby straciły swoją moc, żeby straciły swoją e, ważność, żeby straciły, żeby zostały przez Was przetransformowane na miłość, na czułość, na troskę. Dziękuję Wam bardzo. Ściskam Was ogromnie. E, piękna lekcja daje do myślenia na cały dzień. Niech ona w Was właśnie zarezonuje, niech ona się w Was rozgości. Przytulcie swoje ciała. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia jutro o szóstej trzydzieści. Buziaki, uściski. Pa!